Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla Was torcik. Torcik przełożony bitą śmietaną, to znaczy czekoladowo bitą śmietaną, um, a otynkowany był um, kremem maślano-budyniowym, bardzo pyszny. E, był to biszkopt na szybko robiony, um, no i na próba, powiedzmy tak. Dobra, kochani, ja już pokazuję, co potrzebujemy i jak to zrobię. Tu, kochani, mój biszkopt upieczony z czterech jajek. Upiekło się to w dwóch foremkach. Średnica to tu była chyba osiemnaście centymetrów. Chyba ja. No i mniejszą, jako że umiała nastawić, nastawiach na osiemnaście centymetrów. E, biszkopt kakaowy. I do środka tu wmieszałam um, takie wiórki czekoladowe jeszcze. Um, I tu mi został jeden blat um, z białego biszkoptu, to go jeszcze tak przytnę tą foremką. I będę miała pięć blatów, ten biały się do, do środka. Um, ok. Teraz się roztopia czekolada, dwieście gramów gorzkiej czekolady we gorącej wodzie. Tak jak tu widzicie, do talerza się nalała wrzątku i to poczeka, aż się roztopi. Uważajcie, żeby do tej czekolady, bo się woda nie dostało, się zepsuje. Jak ta czekolada się roztopi, tak trochę ją wychładzam do temperatury pokojowej i teraz się ubija czterysta mililitrów śmietany kremówki, bardzo, bardzo zimną. I czasami się tak zdarzyło, że śmietana się nie chce ubić. No. To ją się da tutaj tak gdzieś dwie, trzy łyżeczki śmietany fiksu, takie wiecie, ten usztywniacz do śmietany. No czasami sobie trzeba pomóc, um, <laughs> jak się śmietana nie chce ubić. I tak zaczęła ubijać i się zaczęła, no i w końcu się zaczęła ubijać, no. Um, jak już się tak zacznie ubijać, to ta czekolada roztopioną. Um, nie dowiecie tak pomału, bo się zrobi stracciatella, jak może tu widzicie już. Dajcie wszystko naroz i to zaraz wszystko wymieszać. Tam potem jeszcze wszystko wyskrobałam dokładnie, żeby nic w misce nie zostało. Ok, wszystko fajnie wymieszam. Widzicie, już śmietana jest tutaj gęstą. I jeszcze tą um, szpachelką, albo jak to się nazywa, tym silikonową łopatką zgarnia to wszystko z boków. <clears throat> Sorry. Wymieszam to i mamy fajny krem czekoladowy. Tak, i teraz bana układać te biszkopty, te spody biszkoptów, te blaty, to się oczywiście odwrócę. Do nasączenia, nie wiem, czy wy tu widzicie, w tym biszkopcie są takie kawałki czekolady, ale chyba nie widać. Um, do nasączenia to tu mam takie te słodkie kakao um, rozpuszczone w gorącej wodzie się rozpuściła, tak żeby było słodkie. Chyba dwie łyżeczki, trzy łyżeczki chyba dach, tak do pół szklanki wody. Tu do posmarowania to mu taki kwaśny, powiedzmy dżem, to jest ta mój taki dżem, mus owocowy powiedzmy, e, z owoców leśnych. Cienko posmaruję. Teraz się założę mój ring.
I dam tu cztery łyżki, cztery pięć łyżek tej ubitej śmietany z czekoladą. Wygładzam to. I tak zrobię, um, przełożam biszkoptuma. Naprzód ten, um, naprzód ten czekoladowy, a potem zaś po, posmaruję ten dżemy, tą marmoladą. Potem do środka dam um, ten biały biszkopt. Um, tego białego biszkoptu nie, na, nie nasączach, bo on sam, sam w sobie był już taki fajny, wilgotny. Posmarowała go dżemu, um, resztku dżemu e, tego um, owocu, z owoców leśnych i troszkę mi tam e, zabrakło, to dała ta konfitura taką malinową i tak do końca. Na to dała ten czekoladowy, na czekoladowy dała um, zaś śmietana i ostatni czekoladowy je do przykrycia. Jako wykończenie tortu. Ok, teraz tu pozgarnię trochę ta śmietana, co tu wystawał. Um, nie wiem, jak wy mi tu widzicie. I do tu, tum do, tum to do lodówki minimum na cztery godziny. Ja to miała w sumie przez całą noc w lodówce. I potem tu teraz wyciągnę to i tak widzicie, im dłużej, tym lepiej ta śmietana się wtedy będzie fajnie trzymać, ten tort. Um, tu jak widzicie, brzydko to wyglądał, ale to było nierówności takie. Um, do szklanki się wleja gorącej wody i rozgrzeja się trochę ten nóż i pod wpływem tego ciepła ta śmietana się tak troszeczkę roztopi i się tu te boki wyrówną, żeby fajnie mi się potem krem nakładało. No, żeby, żeby w sumie to tak estetycznie wyglądało. Ja i tak, i tak bardziej przykryte, ale chciałam, żeby to fajnie wyglądało. Widzicie, widzicie, zaraz tu lepiej wygląda, jak je trochę wygładzone. Um, teraz tu mam krem maślano-budyniowy. Jak zrobić taki krem, ja już kiedyś pokazywała. Tu ubiłam dwieście gramów, dwieście pięćdziesiąt gramów masła z budyniem. Budyń ugotowałam we trzysta mililitrów wody, mleka. Wychłodziłam. Dałam cukier puder tyle, żeby był słodki, na tyle słodki, żeby mi tam odpowiadał. I teraz będę smarować e, rose na boku, boki, naprzód rose, żeby się niby te okruszki związały, trochę do góry, potem to wygładzam <clears throat> i potem dam to zaś do wychłodzenia, tak żeby ten krem stwardniał i potem bana robić drugi rose, drugi rose smarować i wygładzać na tyle, żeby był fajnie gładki. Tym razem masy cukrowej tu nie będzie, jak w, przeważnie w większości moich tortów.
Także tu musiałam się starać, żeby fajnie wygładzić. Ważne jest, żeby masło, żeby ten krem był miękki. Ja tu miałam może troszeczkę ciut, ciut za twardy. Ja w sumie jak się tak patrzy, nie wygląda może twardy, ale jednak e, przy smarowaniu e, się potem same się kapniecie albo sami, że jednak troszeczkę nie mu tej smarowitości, powiedzmy, i musiała go troszeczkę podgrzać we mikroweli. Tak trzy pięć sekund, uważać. Nie za długo, żeby nie roztopić. No. Tu tak gdzieniegdzie jeszcze pouzupełniałach. Tu trzeba duży, tu y, grubiej posmarować. Tu o ta góra się tak nie martwiła, bo tam jeszcze przyjdzie dekoracja z kremu. Tu już smaruję drugi roz. Tu zaś te nierówności pouzupełniać. To tak troszeczkę potrwał. Jeszcze nie ma takiej wprawy jak ci z Ameryki <laughs> albo ci Chińczycy, Japończycy, co wiecie, posmarują i rozwygładzą i są, są już fajne, gładkie. Także ja muszę jeszcze posmarować, e, po, potrenować nad tynkowaniem samym kremem. I tu się troszeczkę kremu odłożyła, tak może jedna duża łyżka. Um, zafarbowała się na zielono i teraz się zrobimy takie plamki. Takie plamki się zrobią. Tu um, posmaruję, powiedzmy poplamiam ten tort na zielono. Teraz tą szpachlu zdrapia to, powiedzmy, rozmaza to i wyrównam to. Um, potem nie była żech zadowolona z tego. Miałam tutaj nóż, płaski nóż um, i ją potem wszystko tym nożem um, wygładziłach. Tak długo jeździłach po tym torcie, żeby to było fajne, gładkie. I było fajne, gładkie, czyli nożem jednak też się fajnie robi.
Tukej wzięła się chyba cztery czy pięć łyżek. No w sumie to była już resztka kremu maślanego. E, pofarbiła się to na żółto, mu tu farbię w żelu. Z innej firmy, jeśli chcecie wiedzieć z jakiej, to mi to napiszę w komentarzach, bo to inna firma niż zwykle. I tu wzięłam taką końcówkę szpryca, to taką choćby do listków je zrobioną. I tu naprzód spróbuję. Ja tu w sumie miała dwie takie podobne. Jedna była trochę węższą, um, tu jest ta trochę węższą na dole, tak mi te szpicki fajnie nie wychodziły. Potem, że wziąłem na drugą, trochę szerszą, bardziej otwartą. Um, ta tu rozciunach. Wyciągnęła ten, e, ta szprycka. Jak widzicie, tam leży na papierze już, e, na talerzu i e, włożyła ten worek do drugiego worka. No, żeby się tak nie, nie ciaprać. I tu będę robić teraz te listki, powiedzmy płatki tego słonecznika. Nie wiem, czemu tak tu na uko zjadam. I tak zrobić. Um, ja tu zrobię chyba trzy warstwy tego, tych płatków słonecznika. W zależności jaki duży tort macie. I tak jada dookoła. Do środka przyjdą takie, um, to jest czekolada. Takie kropelki czekolady, kawałki czekolady, no kropele, kropelki takie. Um, tu uważać, jak wysypujecie. No, fajnie wyrównać to wszystko, te kropelki. Na dół potem jeszcze miałam, jeszcze troszeczkę mi zostało tego zielonego. Dałam do woreczka, uciągnął małą y, końcówka, małą dziureczka, dziurka i zrobię takie kropeczki na dole dookoła całego tortu. Wychłodza jeszcze, żeby te płatki były um, twarde się zrobiły, żebyście tam nie zahuczyli, wiecie. I potem, i tak wygląda mój tort. Przed podaniem oczywiście godzina, dwie godziny możecie z lodówki wyciągnąć. I tak wygląda mój torcik.
Torcik był pyszny, ta śmietana, ona tak miała richtig taki posmak gorzkiej czekolady. Jeśli nie chcecie, jeśli nie, nie przepadałcie za tym, e, za tą gorzkością, powiedzmy, gorzkiej czekolady, to możecie wziąć czekoladę mleczną, wtedy będzie ta śmietana taką bardziej, em, no nie by taką gorzką, ale mi to smakuje i lubię takie gorzkawe, wtedy nie takie słodkie. Krem maślany mi też bardzo smakował, powiem wam, <laughs> chyba lepiej od tej śmietany, od tej bitej śmietany, no ale tak chciałam wypróbować. No, ja też już planuję wam pokazać, nakręcić filmik, jak udekorować fajnie tort, bez sprzętów, bez tych szpryców, bez tych, bez tych końcówek, same woreczki, ale to kiedy indziej, jeszcze go nie nakręciłam, ale planuję, no, postaram się. No, dobra kochani, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, dzięki za wszystkie komentarze, komplementy. Życzę wam miłego dnia, miłego, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!